W niedzielę w Rakowie odbyły się dożynki gminy Łęka Opatowska. Święto plonów rozpoczęło się polową mszą świętą, po której przejechał barwny korowód. Mimo nie najlepszej aury na uroczystości dożynkowe przybyli dość liczni rolnicy z całej gminy. Rolę starostów pełnili Iwona Woźnica i Tomasz Piszczałka. Na scenie miały miejsce tradycyjne obrzędy, między innymi przekazanie przez starostów dożynek bochenka chleba z tegorocznej mąki na ręce wójta gminy. To był trudny rok dla rolników gminy Łęka Opatowska?
No, na pewno nie ukrywam, no, na, nie należał do łatwych. Trudno przy tej aurze, która w zeszłym roku obdarzyła suchością, w tym roku też niestety i susza, i jak gdyby ta aura, cieszmy się i dziękujmy Bogu, że wszelkie anomalie nie nawiedziły też naszego terenu. Jednakże tak jak z rozmów z rolnikami wiem, kwestia tak ilości zbóż zebranych, jak i kwestia ceny do tego odgrywają niezmiernie ważną rolę. I to, co powiedziałem tutaj, jak gdyby życząc rolnikom tych niełatwych czasach, aby rzeczywiście ta ich gospodarność, ta ich operatywność przełożyła się na to, co chcą osiągnąć dla dobra wszystkich mieszkańców, tak gminy, jak i naszej ojczyzny.
Dożynki były także okazją do odznaczeń dla rolników. Na wniosek wójta minister rolnictwa i rozwoju wsi przyznał honorową odznakę dla Jana Jerczyńskiego, Marka Jeziornego, Sławomira Jóźwiakowskiego, Arkadiusza Kamińskiego, Leszka Musiałka, Tomasza Piszczałki, Elżbiety Skotnik, Sylwii Skotnik i Grzegorza Stodolskiego. Sołtys sołectwa Raków Marta Zaczek wręczyła także podziękowanie dla rolników z tej miejscowości. Dla wszystkich przygotowano poczęstunek i część artystyczną. Zaprezentowały się dzieci ze szkoły podstawowej w Siemianicach, chór z Rakowa oraz Opatowskie Stowarzyszenie Kulturalno-Sportowe. Z koncertem wystąpiła orkiestra Dęta z Dzietrzkowic, a także gwiazda śląskich szlagierów Ewa Kopczyńska. Całość zwieńczyła zabawa taneczna.
Lecz to minie, uwierz mi. Zanuć melodię, a w niej znajdziesz mnie. Każdy cudowny dzień. Chcę dziś usłyszeć te dwa słowa, kocham cię. I wszyscy! Dla ciebie serce mocno bije.